A wy co robicie?
Hmm?
Wy co aktualnie robicie?
Drzewo zbieram.
Halo, Mr. Bacior jesteś? On jeszcze go znowu nie ma.
Kto tu sanki zostawił?
Nie mam pojęcia. Bacior jeszcze go nie ma.
Masz.
Co sam z tym zrobić? <laughs> Co sam mam z tym zrobić?
Co? Nie wiem, doładuj.
No zajeb jeszcze raz, kurwa.
Minecraft, kurwa, 3D.
<laughs> Lecisz, kurwa. <clears throat> Bacior jeszcze go nie ma.
Co?
Bacior jeszcze go nie ma.
Nie wiem.
Się nic nie odzywa? Leci.
Co nie ładujesz?
Zaraz, daj pozbierać pierw.
Nie wiem, zaraz będę coś wjebać, bo jestem kurwa głodny po chuj. Gdzie są te kurwa sanki? Gdzie je przejebałem? Gdzie one są kurwa?
Co?
Sanki kurwa, gdzie tu są?
No masz flagami różowymi zaznaczone. Tu obok dwie są flagi.
No widzę właśnie. Kurwa, jak on... Idę coś wjebać, bo się tak szybko męczy, to jest nieporozumienie. A później jakiś farming, czy dzisiaj odpada?
Co?
Dzisiaj jakiś farming, czy tego nie za bardzo?
Można, no jak chcesz.
Ale to spokojnie, to później, nie?
No tak.
O, kurwa, weekend, weekend i po weekendzie, kurwa. Ty latająca kurwa. Co się jarasz, kurwa? No, się hopuk zapolił. Ja Bacior nie gada, że zawraca?
Nie wiem. A, ta, mówił, że zaraz wraca, no.
No to nie wiem, czy chodzi, że w grze że gdzieś szedł, czy co, kurwa? Kurwa, za noc będzie.
Ten dach będzie ciężko zrobić, bo on wysoko jest.
K jest, kurwa, drzewo. Pozbierałeś wszystko?
Co?
Pozbierałeś wszystko już?
Nie.
Czy ja już, kurwa, mi już na wzrok padł? A nie, tu jest. Jedno. Kurwa, nie ma.
Kurwa, znowu ciemno.
Ja pierdolę.
Zaraz te kurwy przyjdą pewnie.
Pewnie tak. Odpalaj tego bika, kurwa.
Co?
Nie, mówię tu, żeby odpalał tego bika, kurwa. A nie gasi. No zapalniczka.
A.
Wróciłem.
Dobra.
No, ja tam właśnie kminiłem, kurwa. Czemu ty się nie odzywasz?
Kurwa, działo się tu coś?
Nie, na razie.
Spokojnie było.
Na razie było spokojnie.
Bo mnie nie było, nie?
A zresztą jakby ci...
<laughs> Bo nie ma.
A zresztą byś nie żył. Jakby coś się działo. Nie?
Ale kurwa, już 30 kłód zeszło, nie?
Bo robię cały czas.
Kurwa. Nie wiem, jak tam dostaniemy.
Kurwa, ciemno jest, nie lubię tak, jak jest ciemno.
To chodźmy ten spać. Da się?
Nie dasz jeszcze. O, przywiózł, bierz ten inne.
Chuj.
Rozpierdolił i zadowolony.
Ale kurwa.
<laughs> O co ci chodzi?
No bo chciałeś wziąć więcej, a tu dwa tylko można.
A mi się pierdoliło aż że trzy, kurwa. Kurwa. O.
A ciemno w tej chacie.
Jak zrobić, żeby było widno w chacie?
Trzeba tam latarkę z czaszki dać.
Podpal ją.
A, chatę mam podpalić.
Ale wiesz... A wiesz, jak jasno będzie? Kurwa.
Na chwilę.
<laughs> Ale będzie jasno?
No to niby tak.
Kurwa, ja nic nie widzę. Można to rozjaśnić jakoś w opcjach jeszcze bardziej?
Chyba się da. Ale wtedy dzień jest przejebany.
Za jasno znowu, nie?
No.
Nie da się chyba. Nie da się, bo nie ma nigdzie. O, kurwa, trochę lepiej, ale i tak, kurwa. Kurwa, słychać jakąś kurwę już.
Napierdalaj, bo trzeba czaszkę.
Słyszę ogra. <laughs>
Dobra.
Tylko nie wiem, gdzie jest. Ten napierdala drzewo, chuj, że nie widzi.
Mhm.
<laughs>
Jebać.
To ja muszę jedną broń wziąć.
Ja se świecę oczami o ty. Umiesz tak? Coś gdzieś loto, po prawej stronie gdzieś mi tu loto.
Słychać za nami gdzieś.
Ej, tu jest! O kurwa.
Jest przed nami.
Ej, dwa tu są. Ej, ja za chwilę mam zgona zaliczę, kurwa. Oj chuj. I mam kurwa zgona.
Zaraz cię wyleczę.
Nacisnąć E czy nie?
Nie, nie naciskaj. Bo stracisz wszystko.
A ty mnie leczysz, bo tu mi jakiś ten leci czas, czy chuj wie co to jest w tej czasce.
No dobrze, niech sobie leci. Dobra, leży, kurwa.
O. Podziękowo. Jest, gdzie ona gdzieś jest jeszcze, czy jest tu kurwa?
Kurwa, lak. Znowu poleci.
Ej, druga gdzie leci. Tu z tyłu. Jeszcze gdzieś jakaś kurwa jest. Ej, leci do mnie. Ty.
Jeszcze gdzieś jest jakaś kurwa?
Nie, chyba nie ma. Co to kurwa za kamizelki?
Nie wiem, co to jest.
Co?
Nie wiem, co to jest. Coś się aha, jest.
Wziąłeś te ciało, czy nie wziąłeś? Nie wziąłeś, ja pierdolę.
Kurwa, nie wziąłem.
Teraz weź szukaj, kurwa. Tu jest ten.
Tam było dwa ciała, nie?
Gdzie ona leży?
No, po ciemku to będzie ciężko znaleźć.
O, jest.
Masz? O, chyba przyszedł czas na papierosa, kurwa.
Właśnie, kurwa.
Kurwa.
He?
Kurwa, ile ja tego mam, ja pierdolę.
Weź czaszkę tu do domku trzeba schować. Żeby jaśnie...
Ty!
No.
Można kilka założyć tych części z kości.
No ja jestem full założony przecież.
A, widzisz. Kurwa, to ja se robię to.
A ja ze dwóch skoczę na faję.
Może jeszcze trochę.
Co?
Trzeci tam trochę rzuciłem, to sobie porób.
Zero.
Ej, kto daje żarcie na ognisko i spala je? Dawajcie na suszarkę. Bo ono się nie zepsuje chociaż.